Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping.
Hej, witajcie, ja jestem Konrado kropka P L i witam was na minigierkach w Minecrafcie, a dokładniej na T N T Run. E, tak, T N T Run polega na tym, że e, gdy chodzimy, za nami opadają się klocki, czyli zaraz zobaczycie po prostu sami. I tak, i musimy, z-, kto ostatni wytrzyma, kto wytrzyma tutaj, żeby przetrwać, ten po prostu wygrywa. Tak. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Tu są jeszcze, widzę, cztery osoby chyba. Oj, niedobrze. Dobra, zostałem chyba tylko ja i ktoś. Dokładnie. Nie, jeszcze chyba trzy. Nie wiem, nie mogę się tak rozglądać. Po co ja sprintuję tak w ogóle? Fuck! Nie! Dobra, spadliśmy, ale to nic. Żyjemy. Żyjemy jeszcze. Nad nami są jeszcze typy. Uuu. La, la, la. La, la, la. <clears throat> Jaki typek? No co za... W ogóle ty... O, ktoś został wyeliminowany, czy jak to się mówi? Wyeliminowany, wyeliminowany, no jakoś tak. Oj, wszyscy zaczynają umierać. Uuu, parkour, ziom. Nie sprintuj. Właśnie, po co ja sprintuję? Hello. No i możemy sobie tak biegać do oporu, dopóki się nie skończą klocki. Hej, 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 hej. Wiem, sorry, walę w klawiaturę. Tararara. Jeszcze zostało sześć graczy, cztery już. Na, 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 razem ze mną. Orzesz ty w, w ten. U, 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 u. Okej, zostało nas dwóch. Fuck. Gdzie on jest w ogóle nade mną? Ciekawe, gdzie on jest. Z kim ja jestem? mister Kuba Master. Hej, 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 hej. Fuck, fuck! O Jezu, po... nie, on jest pode mną. A, to lajcik, on zaraz spadnie. A my sobie... A nie będziemy sprintować. Okej, pyk. O shit! Czemu nie włączył mi się sprint? Gdzie on jest? Pode mną. Dobra, tutaj musimy trochę przystopować, wolniej sobie pochodzimy. Dobra, wygraliśmy! Wygraliśmy T N T Runa! Hej, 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 wygraliśmy. Idziemy pod kolejne, pod kolejne areny. Wbijamy sobie na coś i czekamy trzydzieści sekund. Skaczmy, skaczmy, skaczmy.
<clears throat> La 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 la. Okej, osiem graczy, dziesięć sekund prawie zostało. Hej! Czekamy, czekamy, czekamy. E, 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 e. I cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dubstep ziom. Okej. Poprzednią arenę sobie wygraliśmy. Tak. <laughs> O fuck, już się zapada. No, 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 no. Zawsze moja... Miau. Ludzie chyba w to grają na dziesięciu F P S-ach albo na pięciu, skoro spadają w pierwszych pięciu sekundach na dół. Chyba że mają po prostu lagi internetowe. Okej, cicho, nie słyszeliście tego, co mówiłem. Ale to nie było w pięciu sekundach. Hyhy. Chodzimy sobie tak. Tak wiem, zaraz spadnę. Lol. LOL! Stachu! Ty mi tam nie podchodź. Hop. Hop, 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 hop. Hopam, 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 hopam. Hopam sobie tak, że zaraz spadnę tam. No i spadłem, zostało jeszcze ile? dziesięć graczy, omega fety. Omega, omega, nie, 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 nie. Lol. Gubię się, przegram. Tak, przegram. W końcu. Hop, hop. Hop. Co ja zrobiłem? Lol. Myszka, myszka, działaj. Działasz? Działa. Hop, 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 hop. Hop, hop. Idziemy. A, jeszcze mamy double jumpa jednego, zapomniałem, ale nie wiem, on polega chyba na tym, że nie wydostanę się tam do góry. Chyba że się wydostanę. To nie wiem, obczaimy sobie w sumie, ale chyba na innym piętrze, bo tutaj już brakuje nam klocków! LOL! Nie, no to jest... Oil. Wygrałem znowu. No cóż, no life is brutal. <laughs> Dobrze, więc y, ja się z wami chciałem pożegnać. To by było na tyle chyba już w tym odcinku. Y, będą nagrywane coraz częściej takie minigamesy. Parkury też będą, ale trochę mniej niż... Y, fuck. Te minigamesy, lolz. A więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i cześć. Hej!